Dzwoni Afrodyta. To pisał sam Zeus. Hmm. O! Afrodyta najwyraźniej przekonała się do twojej sprawy. Jednak Zeus nie do końca. Pisze, że cię zniszczy. To dobra wiadomość. Zwykle nawet nie uprzedza. Nie chcę cię zbytnio denerwować, ale chyba pakujemy się w starą, dobrą boską waśń. Na Olimpie mogą mieć więcej zapisków Zeusa. Spróbuj je zdobyć. To od Posejdona? Tak, Zeus z pewnością się burzy. A ty wciąż żyjesz. <laughs> Ciekawe. Trzeba natychmiast się dowiedzieć, dlaczego. O, czekaj! Nowe proroctwo. W miejscu, gdzie Zeus woła pomsty, Afrodyta swą wznosi dłoń. Tam znajdziesz jego słowo, lecz bardzo śliska jest droga doń. Bo zrymowało się. Uwielbiam, jak się rymują. Ciesz się, że dostał to skórek, a nie zamierzony adresat. Wiedz, że ten banan to jedyne, co trzyma całą rzeczywistość w jednej kiści. Zrób z tą informacją, co chcesz. Niemniej Zeus gromadzi sprzymierzeńców tak jak ty. I teraz celuje w łowczynię. Przekonaj do siebie Artemidę, nim trafią do niej jego słowa. Przyjaźni się od lat z Afrodytą. Może da się przekonać. Łowca nieczęsto sprzymierza się ze zwierzyną. Dla mnie to sukces. Zeus też jest łowcą, tak dla jasności, ale tradycyjnym. Każde zwycięstwo, każdy nowy nieśmiertelny sojusznik to argument na korzyść ludzkości. A nuż czeka cię triumf. Cerber na linii. Meduza wzywa.